Czołem, drużyna, tu Pench. Witam wszystkich w moim retrokoncie i w kolejnym odcinku, który będzie recenzją z elementami technicznymi plus modowanie. A dlaczego tak? Już spieszę z wyjaśnieniem. Otóż dziś trafi na stół konsola Sega Dreamcast, w której będziemy montować nowy zasilacz prosto od MyFriendów z Chin, tak zwane DreamPSU. Jednak przy okazji montażu opowiem Wam co nieco o tym sprzęcie, zobaczymy, cóż ciekawego jest w zestawie, który zakupiłem, jak to wszystko się prezentuje i ogólnie sprawdzimy, czy to coś warte, czy może szkoda pieniędzy. I dlatego taka kategoria i dlatego taki plan na dzisiejszy odcinek. Oczywiście powiem Wam też, jaki jest powód zmiany oryginalnego zasilacza na takie coś. Mogliście to też widzieć na jednym z live'ów z Segi Dreamcast. Ogólnie nieciekawa sytuacja. Zatem jeżeli jesteście zainteresowani tematem i chcielibyście poznać to małe ustrojstwo z bliska, zapraszam do obejrzenia odcinka i pamiętaj, ja wiem, że nie jesteś z Knera, ale jak jeszcze nie subskrybujesz, nadrób to już teraz. Na początek słów parę w temacie zmiany zasilacza. Bo po co w ogóle to robić, skoro działa? Bo generalnie jest tak, jeżeli z konsolą nic się nie dzieje, nie ma problemów z zasilaniem z tytułu wieku elektroniki, to zmiana zasilacza na coś nowego nie ma tak naprawdę sensu. Natomiast sensu nabiera, gdy podejmujemy jakieś działania w kierunku usprawniania naszej konsoli. A chodzi dokładnie o najpopularniejszą modyfikację konsoli Dreamcast, czyli montaż bardzo popularnego emulatora napędu GD-ROM zwanego GDEMU. Generalnie konsola Dreamcast została zaprojektowana w taki sposób, że zasilacz znajdujący się w jej wnętrzu, a który jak wiadomo emituje pewną ilość ciepła podczas pracy, jest dokładnie po przeciwnej stronie od małego wentylatorka, którego zadaniem jest odbieranie tego ciepła i wyprowadzanie go na zewnątrz obudowy. Wszystko działa dobrze, dopóki mamy zamontowany oryginalny napęd, którego przednia część ekranu tworzy kanał, którym ciepło z zasilacza wędruje do wentylatora. Problem pojawia się, gdy po demontażu napędu i montażu GDM-u kanał ten przestaje istnieć. Tworzy się wielka japa, która ów przepływ powietrza zaburza. Rozwiązaniem na to okazuje się być specjalna nakładka na GDEMU, która udaje obudowę napędu, tym samym tworzy prawie identyczny kanał powietrzny, usprawniając transmisję ciepła. Problem wydaje się być rozwiązany, jednak to złudne. Pomijam fakt, że kanał powietrzny nadal raczej nie istnieje. Otóż po demontażu napędu spada zapotrzebowanie na prąd konsoli, gdyż GDEMU nie zużywa go tyle, co napęd optyczny. W wyniku tego z zasilacza nie jest odbierana odpowiednia ilość napięcia, przez co dochodzi do jego nadmiernego nagrzewania się. Dodatkowo po zdemontowaniu oryginalnego napędu nie jest też prawidłowo odbierane ciepło z procesora głównego oraz graficznego, które mieszczą się pod metalowym ekranem, a które oddają ciepło za pośrednictwem termopadów na ów ekran, a później powinny na obudowę zamontowanego napędu GD-ROM, którego przecież już nie ma. Cała ta ilość nieodpowiednio odbieranego ciepła doprowadza do przegrzewania konsoli, a w efekcie do jej zawieszania się podczas pracy, a może nawet doprowadzić do poważnej awarii. I w tym momencie pojawia się rozwiązanie naszego problemu, czyli zmniejszenie ilości wydzielanego ciepła poprzez zmianę zasilacza na coś nowego, czyli DreamPSU. To co? Zapraszam do stołu, rzucimy okiem na to urządzenie, zobaczymy, co jest w zestawie. Okej, zatem urządzenie przychodzi do nas w takim oto pudełku, zwykłe kartonowe pudełko, jakaś naklejka, skąd to przyjechało.
Natomiast od tyłu widzimy, że to jest Bitfunx DreamPSU. Warranty void if label removed. Także <laughs> jak odkleimy naklejkę, to nie mamy gwarancji. Jasne, jasne, wiadomo, o co chodzi. Także takie pudełko, nic więcej tutaj nie ma. Otwieramy pudełeczko, w środku mamy, na dzień dobry, mamy DreamPSU Install Guide, czyli jak instalować to urządzenie, czyli instrukcja obsługi, jak zainstalować. Co jest w zestawie, jak rozkręcić konsolę, do tego przejdziemy za moment, jak wyciągnąć stary zasilacz, jak zamontować nowy zasilacz, jak to podłączyć na zewnątrz. Tyle w temacie, czyli mamy taką skróconą instrukcję obsługi, która tak naprawdę tłumaczy wszystko i nic tutaj więcej, nie potrzeba nam żadnej innej wiedzy, jak to, co zawiera ta instrukcja. To jest wystarczające. Otwieramy teraz tutaj nasz sprzęt i mamy coś takiego. W zestawie jest oczywiście sam zasilacz DreamPSU, do tego za moment. Mamy jeszcze zestaw nakładek, dzięki którym wyprowadzamy kabelek z DreamPSU na zewnątrz obudowy, montując to w takiej przelotce, skręcając śrubką, że mamy po prostu z tej strony na zewnątrz tylko wtyczkę. Do tego przejdziemy za momencik również. Mamy zasilacz, którym podłączamy wtedy konsolę. Gdy zamontujemy ten zasilacz DreamPSU w konsoli, to używamy tego zasilacza. AC/DC adapter, model taki, wejście AC100 240 V, czyli on działa i na 100, i na 110, i na 240 V, ma konwerter napięcia w sobie 50-60 Hz, 0,8 A, wyjście 12 V, 3 A. Minus na zewnątrz, plus w środku na trzpieniu. Także taki zasilacz, takie ma parametry. Do zasilacza dostajemy wszystkie potrzebne przelotki do różnych wersji gniazdek, jakie mamy w różnych krajach, czyli takie o, potrójne coś, takie coś, to nie wiem, czy to nie jest jakaś, nie, nie Japonia, nie wiem, gdzie takie coś, nasze tutaj gniazdko, taki adapterek i mamy oczywiście taki adapterek, to jest japoński, tak? Japończycy mają takie adapterki. My montujemy ten adapterek w tutaj tym naszym zasilaczu, robimy to po prostu wsuwając go tutaj, tak, i mamy już na nasze europejskie, tak, nie tylko, na nasze europejskie mamy zasilanie, zasilacz przygotowany pod wpięcia do gniazdka i takie mamy złącze. Także tyle, jeżeli chodzi o temat zasilacza, taką się prezentuje. Teraz przejdziemy do urządzenia DreamPSU, które montujemy w konsoli, bo zasilacz to jest to, to nie jest zasilacz. Także to się prezentuje następująco. Nasze urządzenie, które montujemy w miejscu starego zasilacza w konsoli Dreamcast. I teraz tak, co tutaj widzimy z tej strony? Mamy tutaj złącze na te standardowe 6 bolców, na złącze konsoli, takie 6 bolców montujemy tym, osadzamy normalnie na konsolę. Tutaj podłączamy włącznik zasilania, a tym kablem wyprowadzamy na zewnątrz i żeby zrobić to ładnie na zewnątrz, tą właśnie przelotką wypuszczamy i skręcamy na śrubkę i mamy ładnie to zamontowane, wypuszczone, jak należy na zewnątrz konsoli. To jest podpięte na stałe, tak. Od góry mamy takie rzeczy na tym naszym urządzeniu, 12 V uziemienie, takie jakieś układy. Mamy tutaj z tej strony tak jakby dodatkowe piny na dodatkowe zasilanie czegoś, ale czego nie mam pojęcia, nie jest tu opisane, na 12 V to jest. Jakby dodatkowe wiatraki, coś takiego. Normalnie możemy wpinać sobie takie jakieś rzeczy. Od spodu mamy DreamPSU, że przeszło kontrolę jakości.
I to tyle w temacie tak naprawdę tego urządzenia. Co tutaj mamy? Tu mamy otwory, którymi przepuszczamy te piny, tak? Które muszą wejść tutaj. A to jak mówiłem, to po prostu montujemy sobie w ten sposób, tak? Skręcamy i mamy po prostu tak jak należy zrobione wtedy tutaj zasilanie do tego tutaj adaptera, które wpinamy po prostu. I mamy nasz zasilacz wtedy gotowy do podpięcia i konsola jest gotowa do tego, żeby używać ją z tym urządzeniem. Także tak to wygląda. Tyle w temacie, oczywiście trzeba skręcić jeszcze. Tyle w temacie, jeżeli chodzi o to urządzenie. No i cóż więcej mogę dodać? Chyba nie ma nic więcej do dodawania. Przejdziemy chyba do... Za moment przejdziemy do montażu tak naprawdę. Jak widzicie, nie ma tutaj tego nie wiadomo ile, natomiast jest wszystko, co jest potrzebne, żeby zmodować pod względem zasilania naszą konsolę. Teraz przejdźmy do montażu w konsoli. Zanim jednak do tego przejdziemy, słów parę na temat tego, że tak, jestem świadomy tego, że istnieją lepsze rozwiązania tego typu problemu jak DreamPSU, czyli tak zwane picopsu, które korzysta z bardziej znanego i stabilnego zasilacza Pico. Jednak ja, zachęcony dobrymi opiniami o DreamPSU, zdecydowałem się na zakup tego urządzenia, które jest po prostu odrobinę tańsze, no i wygląda według mojej opinii oczywiście ładniej niż picopsu. Dobrze, zatem przejdźmy już teraz do montażu urządzenia w konsoli, która to czynność jest bardzo prosta, nie wymaga żadnej wiedzy tajemnej, ani tym bardziej czarnego pasa w lutowaniu. Dobrze, przejdźmy do montażu. A więc, żeby tego dokonać, musimy najpierw ściągnąć modem. Wciskamy tutaj taki ząbek, odpychamy na bok i demontujemy modem konsoli, gdyż pod modemem mieści się wkręt, który należy odkręcić. Bierzemy sobie wkrętak, jakiś dobry najlepiej, żeby nie był za cienki, żeby nie rozjechać śrub i odkręcamy. Oczywiście najlepiej z magnetyczną końcówką, żeby można te wkręty było sobie ładnie, delikatnie, spokojnie wyciągać z tych głębokich w tej konsoli gniazd. I do góry podnosimy całą obudowę. Proszę bardzo, naszym oczom ukazuje się konsola, jej wnętrzności razem z oryginalnym zasilaczem, który teraz będziemy demontować. Możemy zacząć od odpięcia sobie tutaj włącznika, kabelka od włącznika tutaj naszego power. Wciskamy ząbek tutaj, taki ząbek i wypinamy do góry. Teraz odkręcamy dwie śrubki, dwa wkręty. Jeden jest tutaj i drugi jest tutaj. Musimy wykręcić obydwa. Ok, mamy wykręcone. Teraz możemy zabrać się za podniesienie do góry całego zasilacza. Z doświadczenia wiem, że tutaj w miejscu złącza on troszeczkę ciężej będzie siedział, ale łatwo to wyciągnąć. Tutaj opór stawiają troszeczkę te bolce, które trzeba... Jeżeli to nigdy nie było demontowane, to one będą mogły siedzieć bardzo ciasno, ale widzicie, u mnie to już było demontowane, także ściągamy i mamy nasz zasilacz, prawda, wymontowany. Tak on się prezentuje. Tyle w temacie, jeżeli chodzi o demontaż tego starego zasilacza. Teraz tak, to teoretycznie nie jest nam potrzebne, tutaj ten cały taki plastik, bo on służył do ekranowania, do oddzielenia tutaj naszego zasilacza starego od tego ekranu. Natomiast ja go zostawię, bo co miałbym z nim zrobić? Teraz bierzemy nasz zasilacz DreamPSU i montujemy go na bolce. Proszę bardzo, powinien nam wejść.
Widzicie, wchodzi zacnie, troszeczkę ciasno, ale musi wskoczyć na miejsce. Po tym jak wskoczył na miejsce i sobie ładnie tutaj powiedzmy, że siedzi, przykręcamy go tylko na jeden wkręt. Nie zapominajcie, że to są te takie wkręty, nie te ciemne, tylko takie, nie wiem jaka to jest różnica, ktoś może mi napisze, czemu takie, a nie inne. I przykręcamy ten zasilacz do obudowy, proszę bardzo, siedzi sobie bardzo ładnie. Tyle w temacie. W tym momencie już mamy zapewnione zasilanie na płytę główną. Teraz tak, podpinamy sobie tutaj kabel do włącznika, wpinamy go w to miejsce i tutaj temat ten mamy zamknięty. Tak to się prezentuje. Nie jest to za idealnie, można byłoby jakoś sobie zawinąć, ale na potrzeby odcinka na razie zrobię tak, a później ułożę to jakoś lepiej. I teraz przechodzimy do tyłu. Musimy sobie zamontować tutaj to gniazdo w tym miejscu, w tym celu. Zakładamy tą zaślepkę, która powinna nam wejść tutaj. Siedzi bardzo ładnie, zobaczcie. Spasowała się bardzo ładnie, ona ma tutaj takie wybrania, pasuje idealnie. Przekładamy króciec ten tutaj, tą końcówkę zasilacza. Bierzemy tą nakrętkę, którą mamy w zestawie i przykręcamy tutaj w to miejsce. Jest to troszeczkę problematyczne, żeby to wcelować dobrze, ale do zrobienia generalnie, no. Trzeba się troszeczkę z tym namocować, ale no idzie to zrobić. Możemy sobie w tym momencie jakoś ustawić, żeby to się jakoś się naginało w odpowiednią stronę. Na przykład damy to w dół, będzie lepiej, będzie to się w dół układało, bo tego nie wiem. Sprawdźmy to. No i powiedzmy, że jest. O, tutaj sobie tak zaczepimy, teges, teges, tutaj ładnie, proszę, jest. I tyle. Słuchajcie, mamy zamontowany zasilacz DreamPSU, tak to się prezentuje. Teraz nie pozostaje nic innego, jak założyć obudowę na swoje miejsce. Siedzi. Mamy taki tył. Tak to wygląda. Jak widzicie, wygląda schludnie, bardzo schludnie. No i co? I skręcamy konsolę, tak? Na sam koniec, po skręceniu, montujemy na swoje miejsce modem. I tyle. I mamy zamontowany zasilacz w konsoli nowy. No i co? I tyle. To jest cała filozofia, jeżeli chodzi o montaż tego ustrojstwa w naszej konsoli. No dobrze, jak widzieliście, wszystko przebiega szybko i bezproblemowo. Jedyne co, to stary zasilacz może ciasno siedzieć na tych bolcach. Trzeba się troszeczkę z tym pomocować. No i montaż nowego też bywa problematyczny, gdyż tutaj to wszystko jeszcze w nowym zasilaczu jest ciasne. A teraz trzeba przetestować, jak to działa i czy w ogóle działa. Odpalamy konsolę, już jest podłączona, wszystko jest podpięte. Wciskam power. Zobaczmy, czy tu w ogóle jest start konsoli. Czy ma miejsce? Ma miejsce start konsoli, bardzo dobrze. Plus taki, że działa, bo gorzej by było, jakby nie działało.
Uruchamia się bardzo ładnie. Zobaczymy. Generalnie uruchomię grę, zobaczymy, czy działa w ogóle tutaj. Czy coś w ogóle działa? Niech to będzie cokolwiek, żeby po prostu nie robić tutaj nie wiadomo jakichś rzeczy. Guilty Gear X może być. Uruchomiła się. Dobrze. Generalnie wiecie co, też o tym nie mówiłem wcześniej. To, co robi to urządzenie, to ono zasilacz wewnętrzny jakby konwertuje na zasilacz zewnętrzny. Zasilacz jest spięty do gniazdka power, a tutaj mamy tylko samo to urządzenie, takie jakby to, co pozostało z zasilacza, które wysyła nam zasilanie na samo tutaj, na samą konsolę, tak? No plus jeszcze oczywiście tam mniejsza ilość wydzielanego ciepła, bo mniejsze, nie ma takiego tutaj emisji takiego prądu potrzebnego, jest to robione troszeczkę bardziej z głową, nie? Ale generalnie działa nam gra. Wciskamy start. Uruchomiła się, czyli to jest dobry jakby znak. Opcje, nie wiem po co. Jeszcze jest jedna rzecz. Musiałbym pokazać wam, jak wygląda jakiś test długoterminowy, długoczasowy, no bo tutaj wiecie, na razie to się nie będzie nic grzało, na razie będzie chodzić dobrze, bo nic nie czuć, żeby coś się grzało, bo co ma się grzać. No ale zobaczymy, zagram chwilę, może zmienię grę na inną, przetestuję, powiem wam, czy przetestuję, powiem wam, czy się grzeje, czy się nie grzeje i zobaczymy. Może będzie dobrze, może nie. O, w tą grę kiedyś troszeczkę grałem, ale ewentualnie jeszcze jedną grę przetestuję, zrobię cięcie i ja po prostu zostawię tą konsolę włączoną, trochę pogram i wam powiem za jakiś czas, czy ona działa dobrze, czy nic się nie wiesza. Bo generalnie na oryginalnym zasilaczu problem był tego typu, że on wieszał się, ale po jakimś czasie. Nie od razu. Konsola się wieszała, bo on po jakimś czasie się nagrzewał i to wszystko tam dostawało ciepła i zaczynało się robić no źle po prostu, nie? Także tak to wygląda. No, okej. Dobra. Powiem wam, granie w tą grę na padzie to jest po prostu mordęga, nie? Tutaj potrzebny byłby arcade stick, żeby w to grać sensownie. No, <laughs> dobra, nieważne. Bo to nie jest granie, jeszcze mnie pokona. No dobra, slash, udało się. Okej, działa, działa. Na razie nic się nie grzeje, jest okej. Na tą chwilę jest dobrze. Także tyle w temacie. Dobra, druga walka. Druga walka to w plecy. A ja mam coś z buta? Mam coś z buta.
A on ma jakiegoś takiego strzała dziwnego, już nie pamiętam, jak tutaj się robi wszystko, ale słuchajcie. Ogólnie na chwilę obecną jest bardzo dobrze. Dobra, wcisnę sobie teraz do konsoli, przejdziemy. Wyjdę do konsoli, do GDM-u wyjdę, do launchera. Działa bezproblemowo. Samo to, że działa, bo mogłoby nie na przykład, nie? To już jest pewien problem. Odpalę jeszcze jedną grę, zobaczymy, czy to w ogóle pójdzie i niech to będzie cokolwiek. Cokolwiek. V-Rally 2. Ostatnio się zawiesiło, także zobaczymy, czy teraz pójdzie V-Rally 2. Ale zawiesiło się z tytułu tego, że zasilanie po prostu było. Ani tu nie wydala ciepła żadnego. Ta konsola jest po prostu zimna, teraz chłodna. Nic. Nic się nie dzieje. Dobra, Bruno Bonelli. <clears throat> Dobra, dobra. Start. Sprawdzimy sobie one player start. One player start, tak. New driver, S, select a driver, wszystko. Dobra, new driver, AA. End, 1 short, car, kategorii, try car, dobra, confirm. Jedziemy. Zobaczymy sobie game modes. Time trial, time trial, dobra, arcade, dobra, może być arcade, confirm. Odpalmy, zagrajmy. Działa. Na tą chwilę dalej wszystko działa jak należy. Zatem, no co, jest dobrze. Ok, tutaj, o, dobra. No i wyśmienicie. Zaraz przejadę kawałek. O Jezus, panie. Przejadę kawałek i podzielę się z wami informacją, czy jest jakieś ciepło wydzielane. A najwyżej po prostu zrobię sobie sam jakieś tam testy, tak jak mówiłem. Może nie dzisiaj, tylko zrobię testy jakieś tak długoterminowe i powiem wam, czy pojawiły się problemy z freezami konsoli, czy nie. Oczywiście też zmieniłem adapter karty SD na inny, oryginalny, SanDiska w tym wypadku, chyba SanDisk Extreme, od karty SanDisk Extreme i on działa dobrze, nie? Także, ale konsola się grzała, grzała i to bardzo, bardzo mocno, nie? Także tutaj tyle jest okej, tyle jest okej, no tyle jest lepiej, że teraz się nie nagrzewa, przynajmniej na tą chwilę. Nie ma się co nagrzewać. No a jeszcze takie zalecenia są, żeby sobie zmienić, jak już ktoś się zdecyduje na DreamPSU, żeby sobie zmienić zasilacz, który jest w zestawie z konsolą, na coś bardziej pewnego, na coś bardziej oryginalnego i tak dalej, nie używać tego od My Friendów. Powiem wam, nie wiem, czy jest potrzeba taka, bo no działa, no. Gdzieś czytałem po forach, że może się konsola usmażyć, elektronika i tak dalej. Można sobie zmienić. Dane przy okazji omawiania na stole to wam pokazywałem. Taki zasilacz i to będzie działać też, nie? Natomiast ja taki sam zasilacz mam do OSSC, które działa tutaj ze mną już tyle czasu, parę ładnych lat, nic się nie dzieje. Ten zasilacz jest ciężki, nie jest jakiś taki, wiecie, taka tandeta. Widać, że z tandetą mam do czynienia, jak mamy do czynienia z tandetą chińską taką, nie? On nie jest taki tandetny, to jest całkiem, naprawdę całkiem dobry zasilacz, przynajmniej tak, oj, tak mogę to stwierdzić, trzymając go w dłoniach, tak, bo nie rozkręcałem go, nie wiem, jak wygląda w środku. Natomiast No wydaje mi się, że nie ma co przesadzać, nie ma potrzeby. Oczywiście można sobie taki zestaw DreamPSU kupić bez zasilacza, tylko sam po prostu ten. Samo to urządzenie, bez zasilacza, bez niczego, bez przejściówek, samo to urządzenie do montowania w konsoli. I sobie na własny rachunek, prawda, skombinować później zasilacz zewnętrzny. No można, ale ja kupiłem całość, bo cena była dobra, tak? Także bez wygłupiania się większego, słuchajcie, jedzie, jedzie, robi to dobrze, nic się nie wiesza na chwilę obecną. Chyba nie ma sensu tego testować bardziej, bo mówię, ten film musiałby mieć przynajmniej z godzinę czasu, musiałbym tutaj godzinę grać, żeby powiedzieć wam, czy ta konsola działa, czy nie. Po prostu przejdziemy do dalszej części filmu teraz, a ja podzielę się z wami po tym filmie, po prostu zostawię konsolę odpaloną, niech ona sobie chodzi, będę troszeczkę tam grał, coś będę cudował i jeżeli się zawiesi, to podzielę się z wami tą informacją w tym jeszcze filmie. Po prostu dogram to gdzieś w trakcie tego, ale na chwilę obecną, słuchajcie, problem nie istnieje, problemu nie zauważam, problemu nie dostrzegam, problemu nie widzę, jest dobrze. Jest bardzo dobrze i tutaj jakby, no co, no jest okej, naprawdę jest okej. Nie ma się absolutnie czego przyczepić. Jeżeli chodzi o to zasilanie, jeżeli chodzi o tą grę w sumie też. Zatem wyjdźmy do całego tutaj launchera. Ciepła nie ma żadnego, ale żadnego. Nie emituje w ogóle żadnego ciepła, absolutnie. Sprawdzę jeszcze spód konsoli. Zobaczymy. Niech to się uruchomi. Spód ciepły trochę jest, ale dlatego, że pod spodem mamy po prostu układ graficzny i mamy procesor konsoli, tak? Także no tyle w temacie, słuchajcie. No działa to dobrze, jak na chwilę obecną. Ja nie wyłączam konsoli, niech ona sobie chodzi, a my zrobimy teraz po prostu podsumowanie. No dobra, słuchajcie, w ramach podsumowania można powiedzieć, że jak najbardziej można montować to urządzenie, ale pod warunkiem, że zachodzi taka potrzeba. Bo jeżeli po zamontowaniu GDM-u konsola na starym zasilaczu działa dobrze, to nie poprawiałbym fabryki nowym zasilaczem, tylko używał oryginalnego. W końcu chyba twórcy konsoli wiedzieli, co robią, więc jest pewność, że zasilanie cały czas jest odpowiednie i stabilne. Natomiast jeżeli dzieją się różne restarty, freezy, a konsola grzeje się bardzo mocno, wtedy rozważyłbym taką wymianę. No ewentualnie można jeszcze zainwestować w mod pozwalający na montaż większego wentylatorka, czyli Noctua Fan, który z tytułu większych gabarytów wymusza większy przepływ powietrza w obudowie, dodatkowo pracuje ciszej niż oryginalny wentylatorek. Mod również bezinwazyjny, prosty w wykonaniu, a czy skuteczny? Może kiedyś to sprawdzimy. Na sam koniec, co do zakupu, link znajdziecie w opisie, tam kupowałem ja w dobrej cenie, doszło, działa, więc polecam. I tyle w temacie, także na chwilę obecną polecam. Konsola nadal chodzi, nadal jest odpalona, odpalona jest gra, tego już nie widzicie. Ja testuję ją teraz dłużej. Będę ją testował cały czas. Zostawię ją włączoną nawet na parę godzin. Zobaczę, czy to się coś stanie, czy się zawiesi. Jeżeli się stanie coś, to dogram to odpowiednio wcześniej po testach. Natomiast na tą chwilę polecam. Jestem mega zadowolony.
Nawet jak ktoś chce sobie zmienić ten zasilacz, który jest w zestawie, na coś swojego, oryginalnego i tak dalej, nie ma problemu, można to zrobić. Sam montaż jest bardzo prosty. Mogę polecić, ona dalej jest chłodna. Tu się nic nie dzieje, tu się nic nie nagrzewa. Jest super. Ja ją oczywiście sobie jeszcze rozkręcę, oczywiście będę jeszcze te kable układał, bo ja nie byłbym sobą, gdyby to zostało tak, jak jest. Muszę skręcić jeszcze ten port do końca, natomiast na tą chwilę jest super, działa jak należy. Wszystko jest jak najbardziej ok. Wszystko jest ok, także no cóż, mogę polecić każdemu na tą chwilę, kto tego rozwiązania potrzebuje. Być może za jakiś czas przetestujemy jeszcze ten Noctua Fan, tutaj na zewnątrz ten taki wentylatorek, wewnątrz, który się montuje na takim adapterze. Może też to przetestuję dlatego, że ta konsola chodzi dosyć głośno z tym wentylatorkiem. Ten wentylator chodzi głośno, tamten chodzi dużo ciszej. Także może to też za jakiś czas przetestujemy. No, także polecam, link macie w opisie pod tym filmem do sklepu, gdzie kupiłem to urządzenie, także polecam zobaczyć, kupić, bo naprawdę warto. Cena jest bardzo dobra, tak mi się wydaje. No, a w tym odcinku mam tyle, także dzięki wszystkim za obejrzenie, pozdrawiam Was, Penchard, i do następnego. Trzymajcie się, cześć!